Siemanko, z tej strony Mateusz i dzisiaj ja e, po nagrywkach sob- wczoraj jeszcze sobie dobijałem dwanaście tysięcy pucharków i dzisiaj robimy opening. Jak widzicie, mamy tutaj megaboxa jednego, mamy tutaj trzy małe skrzyneczki i trzy big boxy, więc oglądajcie do końca bez przewijania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. E, dzisiaj dobijamy dziesięć łapek w górę. I jak widzicie tutaj za, za chwilkę robimy opening, gramy sobie solówkę. Za chwilkę będziemy grać z moim e, kuzynem. Albo, albo nie, dzisiaj będziemy mieć inny plan. Dzisiaj zagramy sobie sami, po prostu sami, bo nie mamy z kim. E, zaraz, czekajcie chwilkę. Napiszcie w komentarzu e, Brawl Stars, to wtedy wam przypnę serduszko. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to dołączajcie do mojego klubu. Zaraz po tej gierce wam pokażę. I wtedy, gdy wam pokażę, to zobaczycie jeszcze jedną fajną rzecz. Po tej gierce robimy opening. Jeśli myślicie, że napisz, że napiszcie w komentarzu, ile będzie w Megaboxie, Big Boxie albo w małej skrzynce. To jest dla mnie bardzo ciekawe. E, widzimy się po cięciu. E, niestety, mm, jak widzicie tutaj, u- prawie nam się udało wygrać. Drugie miejsce zajęliśmy to. E, zaczynamy od małej pierwszej skrzyneczki. No niestety nic nie ma. Następna druga mała skrzyneczka. Nie ma. Trzecia. Nie ma. Dobra, i zaczynamy big boxy. czterdzieści dwa nie ma. Napiszcie w komentarzu cztery, bo chciałbym, żeby było w tej skrzynce właśnie tyle. No niestety. Albo napiszcie trzy w komentarzu i dajcie czerwony kolor, ze świec- świecący czerwony kolor, kolor, kolor. I może nam się teraz uda, nie wiem. No niestety nie ma, więc przechodzimy do Megaboxa. Nie wiem, czy coś będzie. E, napiszcie w komentarzu sześć, to przypnę wam serduszko. Albo czekajcie. Na początek to jest mój klub, dołączcie do niego. Widzowie kropka p l od pięciu tysięcy pucharków i dołączajcie do niego, jeśli chcecie ze mną zagrać. I zaproście mnie do zna- znajomych oczywiście.
E, dobra, więc otwieramy. Sześć! Szóstka! Szóstka! Dobra. Jak widzicie, mamy tutaj szóstkę. Szóstkę. Nie wiem jak, ale nam się udało. Udało się, widzowie! Dziękuję, że napisaliście szóstkę w komentarzu. Przypnę temu, kto, kto... Przypnę temu serduszko, kto napisał szóstkę. piętnaście, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem. Świecąca jedynka jest, jest. Dobra. No niestety Star Power, ale zawsze to coś. Już, przy, już przeczytam.
There is no death, only a change of worlds.
Bo widzi, bo widzi wrogów ukrytych w gąszczu z oddale, z odległości o sto pięćdziesiąt procent większej niż zwykle. Bardzo fajny Star Power, nawet mi się podoba. Bardzo mi się podoba. E, e, dobra, to zagram, zagramy sobie jeszcze trzy albo dwie gierki. I wtedy, e, jak coś, to widzimy się po cięciu. E, I są inne plany, bo zadecydowaliśmy, że ja zdecydowałem, że kupimy te trzy megaboxy dla was. Dla was, kochani, i jeśli chcecie, wpadnijcie do mojego kuzyna na kanał. Eee, Michał przez wielką jeden dwa trzy. Bardzo fajny kanał, podoba mi. Ja też go oglądam czasami, gdy mi się nudzi. Dobra, robię to dla was. Pierwszy megabox. Piątka, niestety. Niestety, kochani. Dobra, drugi megabox. Piątka. No niestety. Napiszcie w komentarzu szóstka. Ja zrobię trzy obroty. Szóstka świecąca. Ja zrobię trzy obroty. Raz, dwa, trzy. Piątka. No niestety, kochani, ale nic nie trafiłem. No niestety. E, na tym, na tym kończymy odcinek. Do następnego odcinka. Pa!